Drodzy Państwo, dla wielu z nas polska muzyka, zwana klasyczną, kończy się na Moniuszce, no może troszeczkę później. Jest to niesłuszne, jest to krzywdzące i jest to naprawdę, naprawdę nieprawda. A dowodem na to jest, jest właśnie ta książka, o której porozmawiamy. Jest to historia, jest to kompendium dotyczące polskiej muzyki współczesnej, polskich kompozytorów współczesnych. O, o książce porozmawiam, o książce tej publikacji porozmawiam z dziekanem Wydziału Teologii Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, z księdzem profesorem, doktorem habilitowanym Mirosławem Kalinowskim. Witam serdecznie.
Witam serdecznie Państwa.
Panie profesorze, wygląda cała książka nieprawdopodobnie. Nie wiedziałam, że można w ogóle taką grubą książkę wydać, bo ona jest, proszę Państwa, bardzo ciężka. <laughs> I ile ona ma stron? No.
Tak, to trzy i pół kilograma, tysiąc czterysta stron, osiemset biogramów plus trzysta stron tekstów dotyczących historii Polski, kultury i muzyki.
Mhm. Oj. Tak, tym bardziej, że tutaj właśnie, jak Państwo sami widzicie, no jakby kompendium, kompendium wiedzy o polskich kompozytorach współczesnych obejmuje lata tysiąc dziewięćset osiemnaście do dwa tysiące dziesiątego. I drodzy Państwo, jeżeli kiedykolwiek myśleliście, że naprawdę polska muzyka współczesna kończy się z końcem dziewiętnastego wieku, byliście w olbrzymim błędzie, co widać chociażby po objętości tej książki. Proszę księdza, jak wyglądała koncepcja powstania tej książki?
Sama historia, geneza wydania tej, tej encyklopedii, tak możemy ją nazwać, lub leksykonem kompozytorów polskich, to historia ostatnich piętnastu lat, kiedy pierwsza inicjatywa wydania tej publikacji tylko w języku polskim pojawiła się na Uniwersytecie Muzycznym imieniem Stanisława Moniuszki w Gdańsku i w roku dwutysięcznym wydano wersję polską, ale znacznie mniejszych rozmiarów niż ta wersja, którą wydaliśmy przed, w grudniu dwa tysiące trzynastego roku, pracując nad przygotowaniem tej publikacji dobrze ponad trzy lata, dlatego że to nie jest kopia, jest wykorzystana część materiału, natomiast trzeba było znacznie niektóre biogramy uzupełnić, dodać nowe, bo w sumie w okresie od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku do dwa tysiące dziesiątego to jest około tysiąca dwustu polskich kompozytorów.
Mhm.
Ja sam też oczy przecierałem, bo muzyka nie jest moją specjalizacją naukową, to tylko od strony logistyczno-organizacyjnej wspierałem, dlatego że Instytut Muzykologii na K U L-u jest w strukturze Wydziału Teologii i stąd obecność duchownego w tym gronie.
Tak. Tak się dobrze złożyło.
Tak.
Ja tam się cieszę, <laughs> bo kto wie, czy, by, czy bez księdza pomocy to by, to by się udało zrealizować, bo ja naprawdę domyślam się, że jest to olbrzymie przedsięwzięcie, tym bardziej, że jako kompozytorów polskich, jako kompozytorzy polscy ujęci są także kompozytorzy, którzy w samej Polsce nie tworzyli, którzy tworzyli za granicami kraju, co dodatkowo na pewno właśnie to logistycznej, logistycznego problemu dodawało, prawda?
Tak, niewątpliwie no, dzieło to Wymagało przede wszystkim przedstawienia pewnych kryteriów dotyczących wyboru tych kompozytorów. Kiedy mówimy polski kompozytor, wydaje nam się to takie proste, ale teraz musimy się zastanowić nad tym, by tą listę ograniczyć do jakiejś określonej grupy osób. Więc pierwszym z takim ważnym kryterium to były osoby, które są laureatami ważnych krajowych lub międzynarodowych konkursów kompozytorskich. To te osoby, które wygrywały te konkursy. To była pierwsza grupa. Później to ci, którzy nie wygrali tych, tych konkursów, ale brali w nich udział. Następnie, następnie <laughs> tak, to ci, którzy komponują zarówno w Polsce, jak i poza granicami, ale mają świadomość polską, przyznają się do Polski.
Ojej, to już tak, już, <laughs> już czuję.
To następnie osoby, które znane są jako muzycy i tylko marginalnie komponują, jak na przykład Jerzy Maksymiuk, jak Czyż i jeszcze wiele innych nazwisk. Lub też osoby, następne kryterium, które tylko transponowały pewne utwory, dostosowując do tego wykonania, a nie oryginalnie komponowały.
Tak, do rodzaju wykonania. Mhm. Tak.
I są takie osoby jak Gieburowski, jak Pawlak, jak Mrowiec.
Rozumiem, no czyli także aranżacje też wchodziły w rachubę.
Tak jest, tak.
No to udało się tym, tym osobom, bo <laughs> naprawdę nie mogę powiedzieć. Rozumiem. A y, wspominał ksiądz także przed wejściem do naszego studia, że praca zdobywania materiałów y, dotyczących biografii muzyków spoza Polski wiązała się ze znalezieniem odpowiednich osób, które mogłyby pomóc, bo to naprawdę trudna sprawa.
I to jest prawdą, że wydanie encyklopedyczne ma swoje prawa. Wymaga przede wszystkim czasu. Tutaj czas, jeżeli chcemy coś skracać, zawsze działa na niekorzyść publikacji. Stąd nawet mając fundament wydania wcześniejszego w języku polskim, to nie można było pewnych działań przyspieszyć. Musieliśmy się wspierać autorami, tłumaczami, znawcami muzyki zarówno z Polski, jak i z Wielkiej Brytanii, z Islandii, z Nowej Zelandii, z Australii. Więc to osoby, które znają bardzo dobrze muzykologię, bardzo dobrze język angielski i bardzo dobrze język polski.
I jeszcze. <laughs> Dokładnie. A ile osób tak mniej więcej pracowało nad tym, nad tą encyklopedią?
Osoby, które były bezpośrednio zaangażowane, to jest osiemdziesiąt osób. Natomiast najwęższy taki sztab, można powiedzieć, zarządzający, to były cztery osoby.
No tak, z księdzem włącznie.
Tak jest.
<laughs> Dokładnie, rozumiem.
<laughs>
I gdzie można, można ten leksykon dostać? Gdzie można go zobaczyć?
Tak, Leks, cała praca to wiadomo, że to jest dosyć duże przedsięwzięcie.
Znaleźć? Tak, olbrzymi projekt.
To kiedy osoby, które przygotowują encyklopedię i biogramy, to dobrze wiedzą, że jest to przedsięwzięcie bardzo kosztochłonne, bardzo kosztochłonne.
Mm, mm-hmm. Nie tylko czasu, ale także kosztu.
Kosztochłonne, to i to są setki tysięcy złotych.
Och.
Tak naprawdę, możemy mówić może około pół miliona złotych.
Tak.
Wsparcie Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego poprzez badania statutowe zarówno w, w, w tej wyższej uczelni w Gdańsku, jak i na K U L-u w Lublinie.
Mhm.
Wsparcie również Towarzystwa Przyjaciół K U L w Wielkiej Brytanii.
Mhm.
To wszystko doprowadziło do tego, że dzisiaj możemy światu pokazać i wręczać i rozprowadzać ten leksykon.
To prawda.
Towarzystwo Przyjaciół, jakie działa tu w Wallington przy Kościele Najświętszego Serca Pana Jezusa, są w posiadaniu tych leksykonów.
Mhm. Mhm.
Nawet w ostatnią niedzielę, kiedy byłem właśnie w tej parafii na zaproszenie księdza proboszcza Feliksa Marciniaka, wiele osób było zainteresowanych i byłem zaskoczony, bo trzeba powiedzieć, że leksykon to nie jest publikacja do tak zwanego szerokiego odbiorcy.
To prawda.
Jest niewątpliwie, trzeba szeroko o tym myśleć, bo to jest pewien taki pomnik historii muzycznej Polski i również pomnik współczesnej historii Polski.
Tak.
Jakie były cele? Tylko dwa. Przede wszystkim przybliżenie historii muzycznej Polski i współczesnej historii Polski.
Mhm. Tak.
Dlatego kiedy sięgamy do spisu treści, to widzimy, że na temat historii Polski pisze Norman Davies, Jan Nowak-Jeziorański, Mirosław Filipowicz.
Mhm.
Natomiast na temat kultury polskiej pisze Żardowski i dalej na temat muzyki to już jest kilkanaście osób, między innymi na przykład Witold Lutosławski.
No musimy sobie uświadomić, że w muzyce odbijały się zmiany, które zachodziły w historii naszego kraju, które były niezmiernie burzliwe, zwłaszcza w tym czasie, o którym tutaj mówimy, prawda? Więc to jest niesamowicie fascynujące, żeby te zmiany dostrzegać poprzez biografię kompozytorów.
Tak, pani redaktor ma w zupełności rację, bo z, nawet zastanawialiśmy się długi okres czasu, jaką cezurę czasową wybrać.
No właśnie.
Dlaczego tysiąc dziewięćset osiemnaście, a może tysiąc dziewięćset jeden, cały dwudziesty wiek. Ale dyskusja znów pokazywała, że to wkraczamy w okres rozbiorów. Jeżeli rozbiory, to nie możemy tylko o siedemnaście lat z rozbiorów, tylko trzeba jeszcze dołożyć następne sto sześć, żeby było sto dwadzieścia trzy, czyli już cofamy się i cofamy.
To prawda. No tak, bo wszyscy pamiętamy do sto dwadzieścia trzy, to wtedy już byłoby cztery chyba takie tomy.
Tak, <laughs> więc dlatego musiała być męska decyzja, podejmuję taką decyzję i, i dlatego to jest takie piękne dzieło, to jest duma również tego, że Polska wniosła do Europy, wnosi w świat muzyczny swój wkład i, i możemy się szczycić swoją historią i dlatego wydanie jest tylko w języku angielskim.
<laughs> No z pewnością. Tak. Tak, olbrzymi sukces.
Na razie nie przewidujemy tłumaczenia na język, na język polski.
Tłumaczenie. No wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach to już tak bardzo dużego znaczenia, znaczenia nie ma.
Mhm.
No, w czasach, czasach takiej, takiego Europy bez granic, możemy sobie powiedzieć szczerze. Tym bardziej, że jeżeli chcemy promować swoje osiągnięcia, no to rzeczywiście wybór, wybór publikacji w języku angielskim jest jedynym rozsądnym wyborem, <laughs> powiedzmy sobie to szczerze.
Tak, tutaj w stronie takiej tytułowej są słowa Jana Pawła drugiego, które wypowiedział w czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy odwiedzał Gniezno, a więc pierwszą stolicę Polski, kiedy mówił: proszę was, zachowajcie to dziedzictwo dla przyszłych pokoleń, bądźcie dumni z tego szlachetnego dziedzictwa. Także to, ta kultura muzyczna jest częścią naszego dziedzictwa, z którego możemy być dumni.
Pięknie powiedziane. Księże profesorze, bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu. Drodzy Państwo, gdzie tylko znajdziecie tą, ten leksykon, błagam Was, zajrzyjcie do niego, przeczytajcie parę biogramów, które mogą Was zainspirować, które mogą sprawić, że zechciecie sięgnąć do muzyki niektórych tutaj z kompozytorów, których, których znajdziecie. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję księdzu za wizytę w naszym studiu. No i życzę kolejnych takich wspaniałych projektów.
Dziękuję bardzo, dziękuję za zaproszenie.